SPPK inwestuje w nowoczesny tabor. Spółka podpisała umowę na dostawę trzech niskopodłogowych MAN-ów za ponad 5 milionów złotych. Podpisanie kontraktu odbyło się w siedzibie Szczecińsko-Polickiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego. Ze strony zamawiającego umowę parafował prezes SPPK Jakub Pisański, natomiast producenta reprezentował Marcin Grabowski, dyrektor produktu i sprzedaży MAN Truck and Bus Polska.
Myślę, że to jest początek przemian, które świadczą o tym, że nasze przedsiębiorstwo i nasza współpraca układają się bardzo dobrze. Sytuacja firmy jest bardzo stabilna, zaplanowana, więc tutaj można powiedzieć, że gratulujemy i dziękujemy też prezesowi firmy, że jakby te sprawy idą w dobrym kierunku. Udało się w ostatnich latach odmłodzić znacząco załogę, jeżeli chodzi o kierowców, to podnosi też bezpieczeństwo. Kolejny krok, który świadczy o tym, że idziemy w dobrym kierunku i że spółka się rozwija i że te sprawy nasze wspólne współpracy są dobrze poukładane i że jest ta wola taka, żebyśmy to razem w takiej trosce o naszych mieszkańców i o sprawy wspólne mogli sobie poukładać.
Zamówienie obejmuje trzy niskoemisyjne autobusy wyposażone w silniki diesla. W ciągu roku spółka odbierze dwa pojazdy przegubowe o długości 18 metrów, przystosowane do przewozu minimum 130 pasażerów oraz jeden o długości 12 metrów dla co najmniej 80 osób.
Te autobusy, które będą dostarczane w ramach tej przyszłorocznej dostawy, będą autobusami już znowu kolejnej generacji, zawierającej m.in. wszystkie funkcjonalności wynikające z bieżących przepisów unijnych, w tym dyrektywy GSR. Są to autobusy spalinowe, które są wyprodukowane całkowicie w Polsce, w naszym zakładzie produkcyjnym w Starachowicach, z czego jesteśmy bardzo dumni. Też już serdecznie chciałbym w tym miejscu zaprosić na inspekcję tego procesu produkcyjnego w przyszłym roku.
Wszystkie będą niskopodłogowe, co znacząco poprawi dostępność komunikacji publicznej dla osób z ograniczoną mobilnością, rodziców z wózkami dziecięcymi oraz osób starszych. Szczecińsko-Polickie Przedsiębiorstwo Komunikacyjne sfinansuje całą inwestycję z własnych funduszy.
To kolejny element wymiany taboru. Ten tabor musi być odmładzany, muszą kolejne pojazdy być kupowane. Chciałem Państwu powiedzieć, że jesteśmy w trakcie przygotowania kolejnego zamówienia. Będzie dotyczyło pojazdów już elektrycznych. To będzie przedsięwzięcie finansowane z inwestycji terytorialnych Szczecińskiego Obszaru Metropolitalnego.
Odkąd jestem w Urzędzie Miasta, czyli od półtorej roku, trochę z zazdrością patrzyłem na tą naszą szczecińską policką spółkę, która ten tabor ma zdecydowanie młodszy, nowocześniejszy niż nasze szczecińskie spółki. My rzeczywiście jesteśmy w procesie wymiany tego taboru, na który się umówiliśmy z panem burmistrzem, z panią burmistrz. Jest to jeden z pierwszych kroków. My w Szczecinie planujemy zakup około 52 Autobusów. Jesteśmy już na początkowym etapie, jeżeli chodzi o autobusy elektryczne, też o napędzie spalinowym. Jesteśmy w procesie właśnie rozstrzygania postępowań, więc jest to nasze wspólne działanie. Przed nami wyzwanie związane z SKM-ką, która mam nadzieję, że w przyszłym roku już będziemy mogli wspólnie świętować sukces. Niestety nie jest to zależne od samorządów, a od PKP, które trochę zalega z tymi pracami.
Nowe autobusy zastąpią najstarsze pojazdy we flocie SPPK, przyczyniając się do poprawy komfortu podróżowania. Inwestycja wpisuje się w strategię modernizacji transportu publicznego, stawiającą na ekologiczne i komfortowe rozwiązania.